Chwała Jezusowi Chrystusowi. Może tym nagraniem niestety narażę się wielu ludziom, ale najważniejsze, żebym się nie naraził Bogu. I zapewne wielu z was wie, że nie mam względu na osoby. Staram się tak czynić, jak Bóg by uczynił. A co mówię i co czasem jest, czy głoszę, jest twardym słowem. Bez względu na to, czy ty mnie lubisz, czy nie lubisz, czy jakiś dar, nic mnie nie zaślepia serca. I nie wiem, dlaczego tak jest, ale wiem, że muszę tak powiedzieć. Jest to bardzo trudne, ale wystrzegajcie się kultu człowieka. Chciałbym właśnie o tym powiedzieć, bo niejednokrotnie na nagraniach opowiadam o kulcie człowieka w Kościele katolickim. Ale niestety wśród ludzi wierzących też występuje ten kult człowieka i gdy człowiek przychodzi do takiej społeczności, na początku tego nie widzi jeszcze, a jak dłużej w tym jest, to pewne tam dobre rzeczy potrafią go zaślepić. I po pewnym czasie on już nie będzie widział, że to jest kult człowieka. I stanie się taki sam. Ale widzicie, Pismo mówi u Jeremiasza, 5 rozdział, że tak mówi Pan, przeklęty mąż, który na człowieku polega i z ciała czyni swoje oparcie, a od Pana odwraca się jego serce. Jest on jak jałowiec na stepie i nie widzi tego, że przychodzi dobre. Mieszka na zwietrzałym gruncie na pustyni i w glebie słonej niezaludnionej. Błogosławiony mąż, który polega na Panu, którego ufnością jest Pan. Jest on jak drzewo zasadzone nad wodą, które nad potok zapuszcza swoje korzenie. Nie boi się, gdy upał nadchodzi, lecz jego liść pozostaje zielony i w roku posuchy nie frasuje się i nie przestaje wydawać owocu. I widzicie, ja mam to szczęście, że trafiłem w swoim życiu na ludzi, którzy Pismo Święte stawiali wyżej ponad wszystko. I to zostało mi zakodowane. Dla mnie Biblia była zawsze absolutem. Tym pismem, jak wierzyłem i wierzę nadal, zgromadzonym przez Pana, napisanym przez ludzi, ale z natchnienia Ducha Świętego. I zdaję sobie sprawę, że w różnych czasie, w różnych wieku pojawiali się różni ludzie namaszczeni przez Boga mocą i Duchem Świętym i przynosili zawsze jakieś objawienie ze Słowa, głosili mnóstwo kazań. To byli zacni mężowie, jak Carol Finney, jak David Wilkerson, jak Hudson Taylor, jak, nie wiem, Wesley i wielu, wielu takich z przeszłości, jakiś, nie wiem, może Ireneusz, może jakiś apostoł Paweł, o to. Ale widzicie, dla tych wszystkich ludzi Biblia była niezaprzeczalnym autorytetem w ich życiu. Tak się po prostu utarło w naszym życiu. Jest to Słowo Boże, które dał nam Pan i ono powinno być na pierwszym miejscu. Wierzymy również, że Słowem jest Jezus Chrystus. I ponad wszystko inne, kogokolwiek Bóg posyła, Biblia ma pierwszeństwo. Biblia jest tym absolutem. Od Genesis do Objawienia. I widzicie, kiedy ktoś z tej Biblii odchodzi, po pewnym czasie, on może mówić, że wierzy w Biblię, ale jednak wszystkim swoim życiem, czynami, słowami pokazuje, że dla niego Biblią stało się coś innego. Stał się jakiś kaznodzieja. Stały się jego kazania. I chociaż ten człowiek ci powie, że wierzy w Jezusa Chrystusa i czyta Biblię, ale śpiewa o tym człowieku. Śpiewa pieśni o tym człowieku. Zamiast czytać z Biblii, to na kazaniu będzie czytał z kazań. Bo przeważnie tacy ludzie nawet swojego przeżycia nie mają, muszą szukać inspiracji w czyichś kazaniach. Jakiegoś brata czy kogoś tam. Nie potrafią iść w modlitwie na kolana, pościć i prosić: Panie, co mam dzisiaj powiedzieć do tych ludzi? Przecież to Ty dajesz mi Ducha Świętego, który wprowadza we wszelką prawdę. Ale ludzie poprzez swoje nauki zastępują tego Ducha Świętego zawsze czymś innym. I tak było od wieków, jest i dzisiaj. I niestety tacy ludzie potem wpadają do tej stagnacji duchowej, bo zamiast wielbić Jezusa Chrystusa, zaczynają wielbić jakiegoś człowieka, który był zacnym mężem, który po prostu <laughs> bardzo dobre życie prowadził, który sam naśladował Jezusa Chrystusa, ale oni idą za nim. I to jest właśnie ten stan, o którym chciałem powiedzieć. I ludzie wpadają do tego kultu człowieka. Zamiast postawić Jezusa Chrystusa jako jedynego pośrednika i przyjąć Ducha Świętego, to oni zaczynają Ducha Świętego odsuwają na bok i zaczynają przez tego człowieka przychodzić do Boga, do Słowa. Mówią, że ten człowiek to jest wykładowca do Słowa Bożego. A Pismo mówi, że to jest Duch Święty. Aczkolwiek ja zdaję sobie sprawę, że tak samo jak mnie słyszycie, też może was to zainspirować. Ale ja nie chcę. Chociaż ja nie mam co się równać. Nie chciałbym, żeby ktoś z ludzi mówił, że Dawid powiedział, Dawid powiedział, Dawid powiedział. Nie, mówcie, co Jezus Chrystus powiedział. Jeśli głoszę coś, co się zgadza z Pismem, mówcie, co Jezus powiedział. Ja nie chcę, żebyście powtarzali za mną. I wierzę, że żaden człowiek by nie chciał, żeby z niego Boga robili. Gdyby wielu mężów Bożych dzisiaj powstało, na przykład gdyby Jan Wesley się obudził, powstał z grobu, poszedł do kościoła metodystycznego, to by się załamał. Gdyby Luter poszedł do luterańskiego, to by się załamał. Gdyby ci wszyscy mężowie dzisiaj wstali, to by się załamali, bo ich naśladowcy, zamiast naśladować Boga w Jezusie Chrystusie, to naśladują człowieka. I niestety ja się temu sprzeciwiam. Mam zacnych braci, szanuję wiele osób, ale tak nie może być. Bo przez to zatrzymujecie to objawienie, przez to właśnie idzie całe to zgorszenie. Przez to, że oddajecie cześć stworzeniu zamiast Stwórcy. Noż ile razy to ma być? Pismo mówi, że całe Pismo jest natchnione. Do Biblii już nic nie dodasz. Księga Objawienia o tym mówi, że nie powinieneś nic dodawać. Jak to doda, temu zostanie dodane. A ludzie dodają, polegają na innych pismach. Adwentyści mają swoją kobietę prorokini, tam inni mają swojego proroka, drudzy mają Marię. Dlaczego wy to robicie? Jeśli waszym Panem jest Jezus Chrystus, to wasze pieśni to będzie o Jezusie Chrystusie. A jeśli wy ciągle śpiewacie o jakimś człowieku, to On jest waszym Panem. Jak się słucha, co mówicie, to wy ciągle o człowieku mówicie. Jakbyś Jezus był waszym Panem, to byście mówili o Jezusie Chrystusie. Ale nie jest.